Tomek Romanowski dokłada do swojej pasy zwycięstw kolejne, rozprawiając się dzisiaj w pierwszej rundzie z Cezarym Kęsikiem. Fenomenalny początek w wadze średniej.
Number one, baby. Number one. No co, jedziemy dalej, no kurde. Już tyle tych wywiadów mamy, że już ci powiem szczerze, nie wiem, co mam ci mówić, nie? Lecę dalej, zabieram te dwie kategorie, wiesz, mówiłem, marzeniem to jest Roberto Soldic. Niestety go nie ma. Przeje-, przejmuję wszystko po nim i tyle.
A jak wrażenia y, z tej tężyzny, siły w tej średniej?
No, powiem ci zero e, jakoś. Mówię ci, że trenuję, trenowałem z, z dużo silniejszymi zawodnikami. Na co dzień trenuję z zawodnikami, co ważą po sto kilo, więc mówiłem, że to nie będzie dla mnie jakiś lada wyczyn, aczkolwiek wiadomo, że trzeba było uważać, no bo kategoria wyżej i tak dalej, ale ja znam siebie, znam swoje umiejętności, znam swoje serce, kocham swoją rodzinę i tyle, i dla nich będę wygrywał. Bardzo się cieszę na pewno z tego powodu i, i to mnie najbardziej satysfakcjonuje. Walka jak walka, robota jak robota, mam nadzieję, że Czarkowi nic się nie stało, że nie ucierpiał na zdrowiu i tyle. A ja idę na West Bama dzisiaj i chuj.
Myślę, jasne, zasługujesz na te wakacje, o których mówisz, że to był dla ciebie bardzo pracowity rok, czwarta walka.
Jeszcze chciałbym, widzisz, teraz szybko skończyłem walkę i znając moje walnięcie w głowie, to jeszcze będę pisał do Woja na grudzień, coś może na styczeń. No zobaczymy, wiesz. Chcę walczyć, jestem czynnym zawodnikiem, cały czas trenuję, jestem w, wiesz, w sztosie treningowym. No.
No ale widać, że ten cug ci jakby pasuje, leży ci i są tego świetne efekty. Myślę, że <laughs> i leży. E, słuchaj, ale co chciałam powiedzieć, ta twoja stójka jest tak dopracowana, jest tak fajna, jest wielką, jest wielką, wielką zmorą dla pozostałych zawodników.
Karol Habros, B K S Skorpion Szczecin. Karol Habros, B K S Skorpion Szczecin. Tyle.
Krótko, zwięźle i na temat, proszę państwa, Tomasz Romanowski.
Dzięki.